Primož Peterka to słoweński skoczek narciarski, który w drugiej połowie lat dziewięćdziesiątych dominował na światowych skoczniach. W wieku zaledwie siedemnastu lat zaczął już osiągać wielkie sukcesy, szybko zdobywając uznanie kibiców. W latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem Peterka spisywał się kapitalnie. Zdobył dwie kryształowe kule za zwycięstwa w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata oraz triumfował w prestiżowym turnieju czterech skoczni w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Jego rekord życiowy dwieście dwanaście metrów, ustanowiony w Planicy trzy lata później, świadczy o jego niezwykłych umiejętnościach. Jednak po okresie sukcesów nadeszły trudniejsze chwile. Problemy z formą, presja oraz trudności w życiu osobistym wpłynęły na jego dalszą karierę. Peterka zmagał się z uzależnieniem od alkoholu, co doprowadziło do konfliktów z prawem i utratą prawa jazdy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku po raz czwarty stracił uprawnienia do prowadzenia pojazdów z powodu jazdy pod wpływem alkoholu. Mimo tych wyzwań Peterka starał się odnaleźć nową drogę. W dwa tysiące dziewiętnastym roku objął stanowisko głównego trenera męskiej reprezentacji Turcji. Niestety jego problemy osobiste wpłynęły na przebieg kariery trenerskiej. Primož Peterka to sportowiec, który doświadczył zarówno blasku sukcesów, jak i cieni osobistych zmagań. Jego historia przypomina, jak kruche może być życie na szczycie. dwudziestego ósmego lutego Słoweniec obchodzi urodziny. Śledź ten profil po więcej ciekawostek.